Cześć, witam Was. Dawno nie było tutaj nic z pola. No więc dzisiaj przyszedł czas, ziemniaki dojrzały, łęciny obeschły. Przyszedł czas na wykopki. No widzicie, trochę tutaj zaniedbałem to pole tutaj, gdzie ziemniaki rosną. Ale powiedzmy, że nie ma tragedii, to i tak się wykopie, to się tu poplewi bardziej. Tradycyjna, kurczę, tutaj e, operacja, jak co roku. Obcinamy łęciny sierpem w moim przypadku, bo tak mi wygodnie nawet. Teraz to tak kiepsko wygląda, bo mam w jednej ręce kamerę. Ale to wiecie, to zaraz odłożymy. Pyk. To się wszystko widzi, ta obcina. O to, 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 to. I to się bierze na bok. Także obcinam i się zobaczymy za chwilę. Ok, słuchajcie, na razie tyle. Bo to chcę tylko, aby tak trochę do obiadu podebrać na jutro, bo jutro niedziela, więc wiadomo. Ziemniaczki muszą być. O, a ja tutaj jeszcze widzę taki przerywnik szybki będzie. Wiśnie dojrzały. O, to, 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 to. Nierobaczywe. Nierobaczywy ostatni moment, żeby je zerwać i zjeść, także próbujemy. <laughs> Kwaśne. Ale takie mają być. Bo taka to odmiana, kwaśna wiśnia. <laughs> Pyszne. Słuchajcie. Tam widzę kolejne. Ale to na spokojnie, wykopiemy se, pozjadam. Także chyba wam też smaka narobiłem, ale to wiadomo. Jak nie macie swojego sadu, to sobie możecie przecież w sklepie kupić jakimś lokalnym. Polecam, naprawdę bardzo dobre takie owoce. Ale mimo wszystko, nie, w sklepie takich nie kupicie. To ja wiem, co ja tu mam, to nie było, to drzewo nie jest niczym pryskane, niczym chemicznym. No jak je chyba, żeby rdzewiało, tak jak tam brzoskwinie wam mogę potem pokazać, ale to, to drzewo, akurat ta wiśnia nam jest akurat odpukać oczywiście, żeby tylko tak dalej. Nic jej się tu bardzo nie dzieje, jest porządnie zakorzeniona. I to jest zdrowe drzewo, słuchajcie, bardzo fajne, bardzo fajne owoce daje corocznie i oby tak dalej odpukać. Dobra. Yy, kopiemy sobie. Dobra, jak się za to zabrać, żebyście coś widzieli, a żeby miało wygodnie robić. O, na mojej ławeczce opieram kamerę i, i kopiemy. Co to tutaj jest? Kawałek cegły to na bok trzeba wywalić, bo to niepotrzebne. Tylko przeszkadza. Dobrze widzicie? Mam nadzieję, że tak.
No, o kurde, ale sypło ziemniakami w tym roku, jeżeli mogę tak powiedzieć. Bo to nie jest zboże, ale chyba termin. Termin brzmiący, że, że sypło, jak najbardziej tutaj może być podpięty pod ziemniaki. Zbieramy. Tu sobie gdzieś położę miskę i tak stanę, żebyście też widzieli co nieco. Kurde, ale fajnie, fajny, fajny, obfity plon, że tak powiem, w tym roku. Ja to już widzę. Jak tyle ziemniaków było z jednej, że tak powiem, rośliny, z jednego tego ziemniaka. Bo tu, gdzie teraz wykopuję, to był jeden ziemniak wsadzony w ziemię, także... No, jestem zadowolony, nie powiem, nie ukrywam, jestem bardzo zadowolony w tym roku. Jak na razie. E, no bardzo ładnie, kurczę, bardzo ładnie, powiem wam. Tu takie pyrtki małe, ale wrzucam wszystko, to się potem poprzebiera. Te małe to najwyżej się umyje i w mundurkach się ugotuje. Też tak przecież można zrobić, a takie młode mogą być też dobre. Dobra, to tu wybieram. Dobra, tu trzeba też na ten chwast. O, patrzcie, takie pyrtki. Takie, no wiadomo, takiej tutaj, kurde, kuleczki, żeby brzydko nie mówić, takiego czegoś to nie będziemy gotować, ale to... Ale takie, to się umyje i w mundurku się zrobi, nie? Taki, no... <laughs> Może ujdzie na jeden gryz, tak na widelec nabić jeden gryz zrobić, no to może tak. Tu tak ręcznie wybieram, bo, bo łatwo jest ręcznie wybrać, więc tutaj sobie na razie ręcznie radzę. To tam nie takie rzeczy żeśmy rękami dotykały, także się nie boję, że się urudzę jakoś bardzo. <laughs> Dobra, pyk. Kurde, ile komarów lata, no. Co wam mogę jeszcze powiedzieć, tak w międzyczasie, jak ja sobie te ziemniaki zbieram. Byłem dzisiaj na wyprawie rowerowej, słuchajcie, dwadzieścia kilometrów ponad. W obie strony razem, no nie, nie aż tak, że w jedną stronę tyle. No ale to i tak chyba nieźle, słuchajcie, nie? Aha, wam pokażę też od razu, to mi przypomnijcie, jak możecie. Jak skończymy kopać tu ziemniaki, to pójdziemy i wam pokażę, kurde, jak se stopkę zrobiłem bajerancko w rowerze. Mm, tak jakby nową stopkę, bo te crossy takie, wiecie, zwykłe rowery cross, one mają stopki takie aluminiowe z plastikową końcówką, żeby tam regulacja była, wiecie o co chodzi. I to jest po prostu taka rzecz, że ta regulacja, ten element plastikowy służący do regulacji po prostu wysunięcia stopki, on się bardzo często, tak jak słyszę też opinie innych użytkowników tych rowerów, bardzo często się urywa. Po prostu się wy, wy, wyłamuje tam w środku ząbek ten zatrzaskujący, taki mocujący i się urywa. No a ja wam pokażę dzisiaj, jak ja sobie z tym poradziłem, jak poprawiłem fabrykę.
I jak sobie też możecie, jeżeli tylko chcecie, poradzić z tym incydentem, o którym właśnie wspomniałem i który jest, z tego co mi wiadomo, dość częsty w tych krosach. Kopiemy dalej. Zobaczymy, czy coś tu jest. Także kopiemy, kopiemy, słuchajcie dalej. Tu już nic nie ma. Dobra. Tu też nic nie będzie raczej, ale to sobie mogę... A jednak jest, widzicie? Warto było rozgarnąć. Także nie ma co oszczędzać czasu, tylko jak kopać, to na całego. Może coś tu będzie jeszcze? Ale nie, już nie. To tylko tam parę było tych kartofli. Dobra, lecimy dalej. To tak nie za dużo, tak trochę, bo to do obiadu na jutro, nie? Tak żeśmy chcieli, żebym ja wykopał, to tu kopię, nie? No patrzcie, patrzcie jak dużo. Normalnie jestem pod wrażeniem te, w tym roku tych ziemniaków, jak na razie. Widzicie? Widzicie. Normalnie jestem bardzo zadowolony jak na razie z ziemniaków tym, tegorocznych. Także tak. Tam dalej ten. Tak. Dobra. Żebyście coś widzieli, zaraz wam kamerę tam dam bliżej. I tak zrobimy moment. Tak jak mówię, te takie malutkie, takie fez malutkie, bo... Bo tak jak mówię, takie, czy nawet takie ujdą. Ale takie fez malutkie, no to odrzucam, bo to tam się nie nadaje. Nawet się nie opłaca do garnka tego wrzucać, bo to nawet na widelec się tego nie nabije. <laughs> Co tu ma jeszcze mamy? Kolejne wypadają. Dobra, jeszcze raz przebierzemy pazurami to miejsce. Dokładnie trzeba wszystko przebrać, żeby żadnego ziemniaka nie pominąć, tak jak to mi się zdarzało w ubiegłych latach. No i myślę, że tu ostatnie, po prostu ten, ostatnie wbicia pazurów i będziemy kończyć chyba na dzisiaj to kopanie, bo, bo po prostu więcej nam na jutro do obiadu niedzielnego nie trzeba. Pyk, taki o zielony taki trochę, ale to, to przez to, że był lekko odsłonięty. Był lekko odsłonięty, nie był do końca obsypany w tym kopcu i tak wyszło. Pyk. Pyk. Co tu jeszcze jest, kurde, w tej ziemi? Są jakieś, są. Pyk. Tak wiecie, jak się kamerzysty nie ma, to trzeba patrzeć na miarę możliwości oczywiście. Na jedno i na drugie. Żebyście wy widzieli, ale żebym też ja jako, kurde, youtuber, żebym też coś widział, nie? YouTuber taki vlogowiec, vloggers. <laughs> Tak, kurde. No to, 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 to.
Cóż, cóż zrobić, kurczę. Chyba wszystko. Chyba wszystko. Ogrodnictwo, wam powiem, fajna sprawa, tylko trzeba mieć czas. Czas jak czas, no tam da się to wszystko u, u, u tego, u, pogodzić ze sobą to wszystko. Tu najbardziej się chyba rozchodzi o, o ziemię i chęci. Trzeba mieć swój kawałek ziemi, no i chęci, żeby to obrabiać, nie? Bo tam czas to jak czas, to się wszystko moim zdaniem da pogodzić ze sobą. Jakiekolwiek hobby. Tu już nic więcej nie będzie, także tak. No i cóż. Bierzemy to na bok i na dzisiaj tyle. O, jaki ładny zachód słońca, zaraz wam postaram się to pokazać. Jest, słuchajcie, grubo po dwudziestej. Także trochę się spóźniłem na zachód. Jakbym chciał wam taki prawdziwy, fajny pokazać, ale coś może się uda pokazać mimo wszystko. O tak, słuchajcie. Idziemy zanieść to w miejsce inne niż tam pole. Do domu po prostu. I zaraz wam coś jeszcze pokażę. Okej, słuchajcie, obiecałem, takie jakieś ujęcie wam znalazłem. Także widzicie, takich kilka ujęć z naszego mini sadu i z moich upraw. Za bardzo się czym pochwalić nie ma, no ale widzieliście wiśnię i jabłoń, jakieś tam owoce są. A teraz od razu ostrzegam osoby, które mają lęk przed jakimiś takimi, wiecie, zjawiskami. Nie wiem, czy to można pod arachnofobię podjąć, podpiąć. Chyba nie, ale no, ostrzegam po prostu osoby wrażliwe na krzywdę zwierząt i tak dalej. No jak widzicie, jest to chyba nornica. Albo mysz, ale to jest, kurczę, taki pyszczek ma długi. Nornica chyba mi się wydaje. Zagryziona przez kota. No cóż. Chyba to jest nornica, chociaż nie jestem pewien. No, mi się wydaje, że nornica, bo ma taki długi pyszczek, mysz ma krótszy. Także no, dla rolnika, dla gospodarza, ogrodnika to, to dobrze, no ale tak z punktu widzenia przyrodniczego, naturalnego, no to mogła sobie żyć, nie? No, także widzicie, słuchajcie, zabieram narzędzia i idziemy chować wszystko i kończymy. Także słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Jeżeli coś będzie ciekawego, to wam dogram. Ale raczej nie, bo już jest w ogóle ciemno na dworze tak naprawdę praktycznie, także na dzisiaj tyle i trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!